Podejrzewam, że tyle zjebali tych meczów. Idziemy taki prosty system, że jak jebiesz, jebiesz, dostajesz nagle kogoś kumatego. Jak grasz dobrze, dostajesz debila. Tyle. Kurwa, to było tak banalne, ja pierdolę Dobrynya, jak on to mógł zjebać wszystko? Kurwa, wszystko. Gdzie ta jebana baza? Nie, kurwa. Życie z upośledzonym człowiekiem. Dlaczego jest smutne i tak dalej. Chuj. Kurwa, nic nie potrafię, pierdolę. Dwa razy to samo i to kurwa, kurwa mać pierdolona. Przecież to jest Terek, to sobie radzi z takim rushem jak chuj. To przecież kurwa jest dziesięć sekund. I to Cannon Rush. Kim ty chuju byłeś? Kurwa mać. Tos nie zdążył jednostki produkować. I kurwa nie potrafi. I gra w tę grę. Ja jebie. Jeszcze mu kurwa mówię, żeby go zaskoczyły te działa. Nie. Kurwa. Wykrył probę, wykrył wszystko. Koleś skancelował. Był wraz z sześcioma kurwa lingami. Miał tą pierdoloną bazę. I zjebał. Kurwa. Jest zajebiście! Pocisnęliśmy. Pff, płacz! Chuj! Tysiąc, oczywiście milion złota w oszczędnościach. Kurwa, niemieckie pieniądze. Jaki debil pierdolony! Co to ma być? Po prostu błagam. Nie, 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 i wychodzi. Kurwa, G G. Jebnij mu w to. I kurwa, nie wiesz tu w stereotypy. No kurwa, cipa taka ultra. Ale taka totalna, kurwa. Pierdalaj. Już mam to w dupie, rozjebie to wszystko tym. Idziemy.